Obchodzimy dzisiaj Dzień Kobiet, Międzynarodowy Dzień Kobiet. Spotkałyśmy się w Pianoli, żeby uczcić to nasze święto robieniem kwiatków z krepiny i jedzeniem tortu kajmakowego, który przygotowała Ania Tomasik.
Kobiety od jakiegoś czasu są, chcą być strasznie samodzielne i strasznie to procentuje w jakichś ich e, ży- żywotach karier na przykład, albo w jakimś takim realizowaniu się zawodowym. Natomiast nie zawsze idzie to w parze z taką kobiecością, czyli z taką miękkością, z takim światem ulotnym i z takim czymś, e, co dotyczy tylko kobiet, a nie mężczyzn. I właśnie to jest ta cena chyba współczesności, że chcemy robić karierę za wszelką cenę, chcemy mieć bardzo dużo pieniędzy i bardzo dużo ładnych przedmiotów. Natomiast zapominamy o takich właśnie kwestiach bardzo duchowych i o tym, co tworzy na przykład to, to nasze otoczenie, dom albo chociażby relacje z innymi. I właśnie tutaj w tym momencie się strasznie to wszystko pozmieniało. I teraz, ale teraz myślę, że jakąś taką tendencję zauważam i powrót do tej kobiecości i chociażby taką właśnie, takim przykładem na to są te warsztaty, że kobiety tutaj przyszły i że chcą właśnie pracować w jakiejś takiej materii bardziej ulotnej i też dotyczącej naszego magicznego kobiecego świata. Właśnie robimy kwiaty.
Il se cautérise, ce sacré Patapouf. Venu de la verrerie, il dit toujours la vérité et se marbre seul dans ses inupisquités. Par terre,
Teraz ta kobiecość jest taka bardziej wyzwolona, tak mi się wydaje. A kiedyś była y, taka bardziej skromna, zamknięta. Kobieta jakby bała się odkryć, y, bała się pokazać jakby to, co umie, to, co lubi. I uważam, że to jest chyba taka najistotniejsza różnica właśnie, że kiedyś było, jakby była zamknięta, zamknięto, a teraz jest otwarte. Takiej, takiej przenośni. Kobieta jest w tej chwili przebojowa, walczy o swoje, jest jakby może też konkurencją czy zagrożeniem niekiedy dla mężczyzny.
il se cautérise, ce sacré Patapouf. Venu de la verrerie, il dit toujours la vérité Et ce marbre seul.
To jest temat jak rzeka i wydaje mi się, że jeżeli w odniesieniu do współczesności, to ta kobiecość w, w tym okresie teraz, w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku, troszeczkę, że tak powiem, zanika kobiecość, dlatego że kobiety przejmują role męskie i muszą sprostać wielu zadaniom. A dawniej kobiety jak gdyby bardziej dbały o swoją kobiecość, miały na to więcej czasu i zajmowały się domem, chociaż to je w dużym stopniu ograniczało, jeżeli chodzi o rozwój ich zainteresowań, bo jednak był zawsze dom najważniejszy dzieci. A w tej chwili kobieta spełnia się zawodowo, chce się spełniać zawodowo i w związku z tym często bywa tak, że zaniedbuje dom, zaniedbuje dzieci, rolę matek przejmują często dziadkowie. I to jest przykre, ja tego nie akceptuję. Też sama jestem babcią i bardzo dbam o mojego wnuka, edukuję go, staram się go właśnie rozwijać, bo rodzice na to nie mają czasu. Także nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest pozytywne, że aż tak zatracamy swoją kobiecość, bo to jest w pewnym sensie zatracanie kobiecości. Dbamy o swój wizerunek zewnętrzny. Oczywiście to nie jest ta kobieta, która dawniej była zaniedbana, siedziała w domu, zajmowała się dziećmi, ale z drugiej strony nie można dzieci zaniedbywać, trzeba o te dzieci dbać, bo to jest nasza przyszłość.
Kobiecość tak naprawdę jest trudno definiowalna w tej chwili, bo ile kobiet, tyle modeli kobiecości, tyle rodzajów. Jesteśmy społeczeństwem ciągle patriarchalnym i ono bardzo mocno kobietę wkłada w pewne wzorce kulturowe, w pewne społeczne uwarunkowania. Nas tutaj w Polsce ominęły dwie fale feminizmu i my tak naprawdę takiej dojrzałej kobiecości, takiego dojrzałego, zdrowego feminizmu tak naprawdę dopiero się uczymy, dopiero jesteśmy na początku tej drogi. Tak naprawdę dopiero teraz wiemy, o co chodzi z równouprawnieniem płci, z równością pomiędzy kobietą a mężczyzną i przede wszystkim wolnością kobiety. Tym, że kobieta może wybierać swoje drogi życiowe, może wypełniać swoje życie tak, jak sobie to wyobraża, a nie tak, jak chce tego społeczeństwo. Ale myślę, że my tutaj u nas w Polsce kobiety dopiero się bardzo powoli mimo wszystko tego uczą. Mamy już genderowe studia, mamy ruchy feministyczne, niemniej jednak cały czas pozwalamy, aby stereotypy nami rządziły. Nie buntujemy się głośno, kiedy w reklamach telewizyjnych jednak przypisuje nam się bardzo stereotypowe role, kiedy w podręcznikach dla dzieci to mama jest w domu i wychowuje dzieci, a tata zarabia pieniądze, kiedy dziewczynkom kupuje się lalki i wózki, a chłopcom koparki. Jednak jeszcze nie potrafimy zdecydowanie powiedzieć nie stereotypom, ale myślę, że dużo dobrego jeszcze przed nami i będzie tylko lepiej.
A następne spotkanie Koła Gospodyń Miejskich odbędzie się również w Pianoli o godzinie siedemnastej, dwudziestego dziewiątego marca. Wówczas to Justyna Ptaszyńska, tancerka, opowie nam o świadomości ciała, a także zobaczymy film na temat tańca. A jeśli chodzi o zajęcia z Anią Tomasik, to dwunastego kwietnia zapraszam serdecznie do Pianoli na godzinę siedemnastą na Koło Gospodyń Miejskich.